Georgiuś, co robisz? Bawisz się w plażę? Nie, tam nie dawaj paluszków. Nie, nie, nie. Chodź tutaj, gdzie jest twój piasek? No tu jest. Co to jest?
Come on, fatty.
Idziemy na śniadanko? Idziemy na śniadanko? Skakuj do wózka. Tak. Ty. <laughs> Ty. Co ty tam szukasz? Nie ma już żadnych mandarynek. Nie ma, musimy wziąć nowe. Co ty tam robisz? Co ty masz?
George. George.
Chcesz serek? Chodź, bo idziemy na śniadanko, dobrze? Mamusia zaraz ci